Jeżeli kiedykolwiek myślałeś o profesjonalnej rehabilitacji neurologicznej w swoim ośrodku, to z pewnością znasz system G E O S. To najbardziej zaawansowany na świecie system do rehabilitacji i reedukacji chodu, przeznaczony dla wymagających fizjoterapeutów chcących posługiwać się w swojej terapii najbardziej skutecznym sprzętem. Robot do reedukacji chodu G E O S oparty na zasadzie end-effektora, czyli wspomagania za pośrednictwem programowalnych podstaw stóp, znacząco zmniejsza obciążenie terapeutów i powoduje, że pacjent czuje, że chodzi. Prowadzenie zajętej kończyny wymaga jedynie dystalnego zabezpieczenia, w tym przypadku stóp. Nie ma skomplikowanych kroków konfiguracji i regulacji, dlatego też średni czas dostosowania do pacjenta wynosi około pięciu minut, co w robotach wykorzystujących ortezy może trwać nawet ponad dwadzieścia minut. W rehabilitacji chodu z wykorzystaniem robota stanowi to istotny czynnik w skutecznym przebiegu terapii. Urządzenie zostało stworzone dla szerokiej grupy pacjentów neurologicznych mających problem z chodem, między innymi dla pacjentów po przebytych udarach mózgu, urazach czaszkowo-mózgowych, chorych na stwardnienie rozsiane, chorobę Parkinsona czy mózgowe porażenie dziecięce. Umożliwia trening elementów związanych z chodem i życiem codziennym, od chodzenia po powierzchni płaskiej, po radzenie sobie z powierzchniami pochyłymi i schodami, zarówno w górę, jak i w dół, w różnych trybach aktywności, pasywnej, aktywnej lub aktywnej asysty. Modułowość G E O S umożliwia elastyczną, holistyczną terapię dostosowaną do indywidualnych możliwości pacjenta. Funkcja segmentacji ruchu umożliwia fizjoterapeucie indywidualny trening określonych faz chodu pod względem jakości i wydajności, z uwzględnieniem obrazu klinicznego pacjenta. Rehabilitacja neurologiczna musi być dostosowana do indywidualnych możliwości pacjentów z odpowiednią intensywnością od samego początku. Aby zapewnić długotrwały i skuteczny przebieg terapii, ważne jest wykonywanie fizjologicznych ruchów z dużą liczbą powtórzeń dla określonego zadania. Geo firmy Reha Technology pełni kluczową funkcję w ukierunkowanej, wczesnej i intensywnej terapii.
Terapia chodu z asystą robota jest skuteczną metodą rehabilitacji pacjentów neurologicznych. Technologia ewoluowała znacząco w ciągu ostatnich kilku lat we współpracy z wiodącymi klinikami i uniwersytetami. Obecnie terapia z asystą robota jest niezbędnym narzędziem w rehabilitacji neurologicznej.
Roboty to przyszłość rehabilitacji dla pacjentów po urazach neurologicznych.
Niezliczona ilość badań potwierdza kliniczne dowody skuteczności terapii chodu z wykorzystaniem end-effektora w porównaniu z terapią konwencjonalną. Dzięki zastosowaniu reedukacji chodu z wykorzystaniem robotów spada obciążenie fizjoterapeutów, którzy mogą skupić się na pacjencie i terapii w bardziej precyzyjny oraz ukierunkowany sposób. To ulepszenie pozostawia więcej czasu na monitorowanie i informowanie pacjenta, co z kolei prowadzi do istotnego wzrostu motywacji pacjentów i fizjoterapeutów.
Dzięki zaawansowanemu oprogramowaniu oraz szerokim możliwościom dostosowania urządzenie G E O S System jest kompleksowym programem do neurorehabilitacji. Mnogość trybów chodu pozwala nam lepiej przygotować pacjenta do wyzwań dnia codziennego.